Taśmy filmowe powstałe na bazie azotanów celulozy, potocznie nazywane filmami nitro, od lat są przedmiotem szczególnej troski archiwistów. Ta wysoce łatwopalna i niestabilna chemicznie substancja może doprowadzić do rozkładu nośnika, powodując nieodwracalne zniszczenia. Niestabilność chemiczna nitrocelulozy zmusza do obrania długoterminowej strategii działań, mających na celu nie tylko wykonanie kopii bezpieczeństwa na nowym podłożu, ale również podjęcie próby przedłużenia życia najstarszych generacji materiałów. Zapewnienie materiałom odpowiednich warunków przechowywania umożliwia rozciągnięcie czasu ich użyteczności o kolejne dziesiątki lat, umożliwiając im sukcesywną digitalizację. Degradacja nitrocelulozy nie jest proporcjonalna do czasu. W zależności od warunków przechowywania stabilność podłoża nitro jest szacowana w przedziale od dziesięciu do czterystu lat. Tym samym ochrona najstarszego dziedzictwa kinematograficznego przypomina ciągły wyścig z czasem. Równie niebezpieczne są drastyczne zmiany termiczno-wilgotnościowe, dlatego w magazynie oraz pracowniach konserwacji i digitalizacji staramy się zachować bezwzględnie stałe warunki klimatyczne. Jeżeli nośniki filmów znajdują się w temperaturze przekraczającej dwadzieścia jeden stopni Celsjusza i wilgotności względnej powietrza przekraczającej sześćdziesiąt procent R H, istnieje duże prawdopodobieństwo rozwoju mikroorganizmów na powierzchni emulsji. Natomiast przy wysokiej temperaturze i niskiej wilgotności powietrza taśma filmowa traci sprężystość i wytrzymałość mechaniczną. Ciągła kontrola przechowywanych taśm umożliwia podjęcie bezzwłocznych i skutecznych działań pozwalających w znacznym stopniu na opóźnienie procesu ich degradacji. Głównym celem regularnych przeglądów jest weryfikacja kondycji taśm. Przed otworzeniem pudła ochronnego niezbędne jest założenie maski i okularów ochronnych. Odchylając pokrywę pudła, poczujemy charakterystyczny zapach, którego intensywność pomoże nam w ocenie stopnia rozkładu taśmy. Zniszczone lub wgięte pudło zawsze wymieniamy na nowe. Podczas pracy taśma jest przewijana na stole w celu określenia zniszczeń widocznych w świetle odbitym, jak i przechodzącym. Sprawdzamy liczbę klatek, skurcz taśmy. Do przeprowadzenia niektórych zabiegów konserwatorskich wykorzystujemy roztwory czyszczące: alkohol etylowy, alkohol izopropylowy oraz czterochloroetylen.
Naprawa małych uszkodzeń, perforacji może polegać na zaokrągleniu zniszczonych krawędzi, tak zwanym cyrklowaniu. Skomplikowane uszkodzenia podklejamy samoprzylepną, perforowaną taśmą lub wyciętym fragmentem pochodzącym z innego materiału filmowego, z którego uprzednio zmyto emulsję. Podczas naprawy perforacji należy zwrócić uwagę, aby nie objąć podklejaniem powierzchni obrazu lub ścieżki dźwiękowej. Naprawa taśmy filmowej wymaga ogromnej precyzji. Ważna jest kontrola taśmy nitrowej przy użyciu lupy lub mikroskopu. Uszkodzenia materiałów filmowych powstają podczas naturalnego starzenia, użytkowania i przechowywania nośników. Obraz i dźwięk zarejestrowany na taśmie filmowej wytwarzano i odtwarzano w wyniku współdziałania szeregu urządzeń, zatem także ich wadliwa praca mogła spowodować zniszczenie taśmy. W zależności od przyczyn uszkodzenia materiałów filmowych możemy podzielić na mechaniczne, biologiczne i fizykochemiczne. Do ręcznych zabiegów konserwatorskich zaliczamy także czyszczenie miejscowych zabrudzeń powierzchni taśmy za pomocą stężonych rozpuszczalników. Ważne jest, aby krawędzie napraw wypadały w miejscach sztrychów. Sklejanie fragmentów taśmy może być przeprowadzone przy użyciu kleju na tak zwaną zakładkę lub za pomocą poliestrowej taśmy samoprzylepnej. Odpowiednio ułożone fragmenty są sklejane transparentnym przylepcem. Podczas prac konserwatorskich nie przestaje obowiązywać zasada jak najmniejszej ingerencji w oryginalny materiał. Staramy się, aby wszelkie interwencje przeprowadzone podczas konserwacji zmierzały do wytworzenia nowych materiałów, których właściwości obrazu i dźwięku są w jak największym stopniu zbliżone do oryginału, z poszanowaniem jego ewentualnych usterek. Konserwacji i restauracji filmu nie można przeprowadzić w pojedynkę. Proces jest uzależniony od współpracy szeregu specjalistów, podobnie jak produkcja filmu. Konserwacja taśmy filmowej wymaga zastosowania specjalnych klei, poliestrowych taśm klejących, sklejarek służących do wykonania stykowych lub zakładkowych sklejeń taśmy filmowej. Materiały filmowe poddawane są szeregom badań mającym na celu między innymi oznaczenie stopnia rozkładu, pomiar skurczu podłoża czy wykrycie ataku mikrobiologicznego. Wahania zawartości wody powodują kurczenie bądź rozszerzenie taśmy. Kurczenie następuje we wszystkich kierunkach, zmieniając długość i szerokość podłoża oraz odległości między otworami perforacji. Taśma, której skurcz przekroczył jeden procent, nie nadaje się do wyświetlania, gdyż założona na projektor pęka lub zsuwa się w zębatek.
Po zapoznaniu się z właściwościami taśmy i przeprowadzeniu zabiegów konserwatorskich bierzemy pod uwagę różne możliwości duplikacji. Planujemy przebieg procesu, biorąc pod uwagę stan zachowania taśmy, jak i skurcz i rodzaj podłoża. Konserwacja taśmy filmowej obejmuje działania zmierzające do utrzymania jej w gotowości do kopiowania lub cyfryzacji. Ręczne zabiegi są połączone z dokumentacją stanu zachowania, przeglądem kontrolnym materiałów czy identyfikacją filmograficzną i techniczną nośnika. Wstępne działania polegające na szczegółowej selekcji i dokumentacji stanu zachowania materiałów są przeprowadzane przez archiwistów i konserwatorów taśmy filmowej. Skrupulatny opis poszczególnych ingerencji w archiwalny materiał nie pozwala, aby odrestaurowane dzieło zostało zafałszowane. Dzięki dokumentacji wiedza i praktyka zawodowa pokoleń pracowników Filmoteki Narodowej zostaje zabezpieczona i kontynuowana. Taśmy filmowe po przeprowadzeniu zabiegów konserwatorskich trafiają do pracowni digitalizacji. Pracownia ta wyposażona jest w skaner ARRISCAN, dedykowany specjalnie do pracy z archiwalnym materiałem filmowym o podłożu z nitrocelulozy. Każdy film w projekcie Nitrofilm poddawany jest dwóm technikom skanowania. Pierwsza metoda to skanowanie w suchej bramce skanera Dry. Jest to podstawowa metoda, która pozwala pieczołowicie odwzorować obraz łącznie ze wszystkimi skazami i ubytkami zarówno podłoża filmowego, jak i emulsji światłoczułej. Przed przystąpieniem do pracy operator czyści i kalibruje bramkę skanera. Podczas procesu digitalizacji skanowana jest pełna klatka obrazu, bez zniekształceń geometrycznych. Operator kontroluje szybkość transportu i napięcie skanowanej taśmy filmowej. W zależności od stanu taśmy oraz od przyjętej metody skanowania może ją zmienić w przedziale od półtora do czterech klatek na sekundę. Skaner umożliwia skanowanie niestandardowo położonej ramki obrazu oraz transport nietypowych otworów perforacji, a tolerowany skurcz taśmy to trzy i pół procent.
Druga metoda skanowania oparta jest na tak zwanej mokrej bramce wet, która polega na skanowaniu taśmy filmowej zanurzonej w cieczy. Skanowanie wet gate wymaga od operatora skanera zmiany toru transportu taśmy filmowej, tak zwanej bramki, uruchomienia specjalnego kompresora oraz podpięcia specjalnych przewodów dla płynu i sprężonego powietrza. Metoda ta eliminuje niewidoczne gołym okiem drobinki kurzu przez wypełnienie ubytków płynem, niweluje rysy i zadrapania powierzchni taśmy. Zastosowany płyn to czterochlorek etylenu, bezpieczny dla środowiska i materiałów nitrowych. Taśma filmowa jest osuszana tuż przed opuszczeniem bramki skanera przez sprężone powietrze. Skanowane pliki zapisywane są w formacie D P X, Digital Picture Exchange, z dziesięciobitową głębią, a finalna klatka ma rozmiar cztery K, czyli cztery tysiące pięćset dziewięćdziesiąt cztery na trzy tysiące dwieście szesnaście pikseli. Proces skanowania jest nieustannie monitorowany przez operatora, który w razie potrzeby koryguje parametry wyjściowe skanera, poziomy bieli i czerni. Zeskanowane pliki filmowe kierowane są następnie do pracowni rekonstrukcji cyfrowej. Ostatnim etapem prac nad obrazem filmowym jest rekonstrukcja cyfrowa. Zeskanowane klatki D P X zapisywane są na czterystuterabajtowym serwerze w systemie do edycji cztery K. System ten zarządza, przetwarza i edytuje pliki cztery K w czasie rzeczywistym. Operator porównuje materiały skanowane w suchej i mokrej bramce skanera. Następnie materiał dzielony jest na poszczególne fragmenty, czyli akty, i przekazywany do pracowni rekonstrukcji cyfrowej.
Pracownia wyposażona jest w stanowiska o dużej mocy obliczeniowej, monitory High Resolution oraz oprogramowanie do rekonstrukcji cyfrowej materiału wideo Diamond Film Restoration. Oprogramowanie to umożliwia pracę w trzech trybach: automatycznym, półautomatycznym i interaktywnym. Prace konserwatorskie rozpoczyna się od stabilizacji klatek, Stab Auto, następnie usuwane są pionowe rysy powstałe podczas eksploatacji taśmy filmowej, Line Scratch, obraz oczyszczany jest z kurzu, opcja Dust, redukowana jest migotliwość oraz pulsacja filmu, Deflicker, a dzięki funkcji Interpolate możliwe jest pobieranie fragmentów obrazu z sąsiednich klatek. Praca w Diamond Dust Buster pozwala na usuwanie zniekształceń jedno- i wieloklatkowych. Każdy z wymienionych etapów rekonstrukcji jest zapisywany na linii czasu jako osobna generacja. Restauracja automatyczna wymaga nadzoru operatora. Zespół rekonstrukcji cyfrowej cyklicznie spotyka się w sali projekcyjnej, gdzie omawiane są poszczególne etapy pracy nad filmem. Pliki po zakończeniu prac rekonstruktorskich wracają do systemu Clipster, są składane ponownie w film, kolorysta przywraca obrazowi filmowemu jego nasycenie i kontrast, a w przypadku materiału wirażowanego jego oryginalne barwy. Pliki cyfrowe naświetlane są na taśmę poliestrową oraz zapisywane w formie cyfrowej H D, D C P, dwa i cztery K oraz J P E G dwa tysiące, co zapewnia wieczyste zabezpieczenie filmów na okres powyżej stu lat i tym samym stanowi ochronę narodowego dziedzictwa kulturalnego w dziedzinie kinematografii.